Ostatni dzień naszego rejsu. Znajdujemy się na Little India. Dzisiaj jesteśmy w Malezji, a mianowicie w Georgetown. To małe miasto w porcie Penang. Dzisiaj wybieramy sposób spacerowania, ponieważ busów mamy na ten moment dość i jest to jedyny port, w którym wszystko jest blisko. Także dziś się szwendamy po Georgetown w Malezji i zobaczymy, co ciekawego nas czeka. Na pewno jakieś dobre malajskie jedzenie. Zagłębiamy się w miasto i widzimy się później. Jak widać, indyjska muza się tutaj kręci, ale znaleźliśmy archaizm dwudziestego pierwszego wieku, mianowicie sklep z kasetami wideo oraz wypożyczalnię filmów. Nie wiem, czy pamiętacie te czasy, kiedy kasety można było wypożyczyć tak jak tu, ale widzicie, technologia idzie do przodu. Dzisiaj wszystkie wypożyczalnie, które kiedyś istniały, nie istnieją. Wszystko dlatego, że powstały takie usługi jak Netflix. Więc kolejny przykład na to, że technologia zmienia świat. Ja jeszcze pamiętam, jak byłem mały, jeździliśmy do wypożyczalni, wypożyczaliśmy takie kasety i wideo, ale te czasy minęły, technologia idzie do przodu. Zobaczymy, czy czekają nas jeszcze jakieś technologiczne udogodnienia w Malezji. No bo w Singapurze było ich całkiem sporo, bo wygląda na całkiem cywilizowany kraj. Jest tutaj czysto, ładnie, budynki są eleganckie, wysokie, są wieżowce. Jutro Kuala Lumpur, więc być może tam większe. Na pewno sprawdziliśmy, że działa już tutaj Grab, czyli Uber. Idziemy dalej. W końcu coś dobrego zjemy samoskę. Thank you so much. Piątola. What is this?
Lentil dal, lentil dal.
Dal, dal. Cieciorka. Cieciorka.
Cacka, powiedziałam ci, że cacka.
Ale ostre. This is banana?
Yes.
Banana. Mamy kulki, mamy chicken samosa. Kulkę z bananem. Ty co masz, chickena?
Chickena.
Chicken samosa na Little India zawsze smakuje lepiej. Kozak. No i na to czekałem dzisiaj, a nie na bujanie się po sklepach. Uliczne jedzenie to jest to, zapłaciliśmy cztery osiemdziesiąt, czyli jakieś cztery złote. Baja. Jesteśmy w Malezji, gdzie walutą jest ringgit malezyjski. Za chwilę pokażę wam, jak to wygląda, a jaki jest jego przelicznik. Zobaczmy sami. sto złotych daje sto siedem ringgitów, więc niemalże jeden do jeden do polskiej złotówki, a pieniążki wyglądają bardzo ciekawie.
Tak wygląda jeden ringgit, tak wygląda dziesięć ringgitów, tak wygląda dwadzieścia ringgitów, a tak wygląda pięćdziesiąt ringgitów. Zastanawiam się tylko, dlaczego z tyłu na rewersie są arabskie napisy. Na ten moment Malezja nie wydaje się droga. Sprawdzałem na przykład Ubera, no to w okolicach centrum kosztuje to około sześciu do dziesięciu ringgitów, czyli niecałe dziesięć złotych. Taniej niż u nas. Jeżeli chodzi o jakieś inne rzeczy, no to przed chwilą właśnie zapłaciliśmy cztery osiemdziesiąt ringgita za te smakołyki indyjskie. A było ich w sumie około siedmiu, więc jakby to uśrednić, to cena jednostkowa byłaby całkiem mała, więc Malezja wydaje się stosunkowo tania. Cena za kolczyki z fejkowego złota, czyli w przeliczeniu dziesięć siedemdziesiąt osiem złotego. Ale zobaczymy za chwilę, jak będziemy na food courcie, jakie są ceny. Kierujemy się jeszcze na Chinatown i na punkt widokowy The Top, ale tam podjedziemy Uberem, zobaczymy, jak działa Grab w Malezji. I tyle. Idziemy dalej. Jedziemy na food courcik, zobaczymy, czy będzie otwarty, bo przed chwilą był już pozamykany. Ogólnie w Malezji jeżdżę bardzo dużo Meroli, łącznie z A M G. Jest Uber. To jest Uber Plus, co za bieda. Hello. Jesteśmy na food markecie New World. Mamy tutaj bardzo duży wybór. Idziemy na laksę, oryginalną malajską zupkę. Mamy budżet dziesięciu ringgitów. Hello. One laksa. Tutaj mamy trzy dania degustacyjne. Pierwsza z nich jest laksa. Pierożki dim sum to jest klasyka. I wywar z wontonami. Degustacja.
Należy doprawić.
<laughs> Tylko polega problem na tym, że nie ma czym.
Magii.
Laksa. Bardzo dobra. Zupa na bazie ryby. Z makaronami i warzywami. Dim sumy z mięsem. Ale mega gorące. Klaudii dzisiaj nie ma z nami, bo stwierdziła, że będzie spała cały dzień. A sam food market to jest taki bardziej cywilizowany. Widać, że jest nowy. One dollar. Widzimy się prawdopodobnie pod statkiem.
A dużo banków. Całe, cała ta kamienica i to wszystko banki. Dojechaliśmy z powrotem do portu, wracamy już na statek, bo pogoda nas przegania. Malezja bardzo fajna. Wydaje się całkiem bogatym krajem, jeździ tu bardzo dużo maroli, jest czysto, ładnie, pachnąco, jedzenie smaczne. Technologia jest. Jutro widzimy się w Kuala Lumpur, więc ostatni postój naszego rejsu. Dzisiaj była Malezja na luzie, chodziliśmy pieszo, była Little India, także było przyjemnie. Klaudia została w domu, więc będzie mogła sobie obejrzeć ten materiał. No i co, i pozdrawiamy z Malezji. Tak wygląda wieża tutaj w porcie. I widzimy się w dniu jutrzejszym w ostatnim materiale z naszego wyjazdu z rejsu. Także pozdrowienia z Malajów, z Penang. I do zobaczenia jutro.
Hello. All right. My name's Anwar.
Ostatni dzień naszego rejsu po Azji. Dzisiaj jesteśmy aktualnie na autostradzie do Kuala Lumpur. Zmierzamy z Klaudią na tor Formuły jeden i na Petronas Towers. Będziemy dzisiaj szukali Maxa Verstappena oraz Kimi Raikkonena.
Dokładnie tak. Dzisiaj jest bardzo fajny dzień, bardzo słoneczny. Trochę za ciepło, tak dwa trzy stopnie, ale mam nadzieję, że się trochę ochłodzi. No i cóż, dzisiaj na pewno musimy zjeść coś dobrego. Jeszcze nie wiem, co jest typowym jedzeniem Malezji.
Nasi Lemak.
Co to jest?
Nie wiem, ale Nasi Lemak się nazywa.
Nasi lemak zjemy, spróbujemy.
Także widzimy się pod Petronas Tower. Jak widać, autostrady w Malezji są zajebiście równiutkie. Nie to co w Kambodży.
<laughs> Dokładnie.
A to jest nasza taryfa na dziś. Rodem Formuła jeden. Jak widać, brandowana Petronas. Także wsiadamy i jedziemy do celu.
Dojechaliśmy finalnie pod Petronas Towers. Jak widać, za nami znajdują się dwie bliźniacze wieże o wysokości czterystu pięćdziesięciu dwóch metrów. Mają osiemdziesiąt osiem pięter i do dwa tysiące czwartego roku były najwyższymi wieżami na świecie. Aktualnie jest to Burj Khalifa, która ma około osiemset pięćdziesiąt metrów. Co więcej, tutaj mamy o tych wieżach, są dwie wieże, więc jedna, Tower jeden, są to biura firmy Petronas, którą każdy pewnie zna, jeżeli ktoś ogląda Formułę jeden. Zna ze sponsoringu teamu Formuły jeden Petronas Mercedes-Benz A M G. A czym zajmuje się firma Petronas? Też się już dowiedziałem. Petronas jest to malezyjski koncern naftowy, więc odpowiedź na pytanie, dlaczego Petronas Towers w Malezji? Dlatego, że firma Petronas jest malezyjskim koncernem naftowym, gazowym jednocześnie. Tower jeden to są biura firmy Petronas, a w Towerze drugim znajdują się biura takich firm jak I B M czy Microsoft i wielu innych. Z ciekawostek, żeby umyć okna w jednej wieży, potrzeba około jednego miesiąca czasu na jedną wieżę, więc można sobie wyobrazić, jakie to jest czasochłonne. Budowa zajęła około sześciu lat. Budynek naprawdę robi mega wrażenie, co nie zmienia faktu, że nadal są to najwyższe na świecie bliźniacze wieże, bo jak widać mamy ich dwie, a nie jedną. Ale już w Malezji samej, w Kuala Lumpur, budują się kolejne wyższe budynki. Niestety nie znam jeszcze ich nazw. No i gdzie dalej się pokierujemy? Zobaczymy. Czyli czterysta pięćdziesiąt dwa metry wysokości, osiemdziesiąt osiem pięter, dwie wieże, biura Petronas. No i jest Klaudia, wróciła. czterysta pięćdziesiąt dwa metry, jak się z tym czujesz?
Dużo.
Pokażę wam skalę. Klaudia, stój.
Idziemy do środka, zobaczcie.
Nie, a w środku, pod wieżami znajduje się jeszcze galeria, czyli klasycznie centrum handlowe, filharmonia i wiele innych atrakcji.
Idziemy na maczę szybką.
Także idziemy teraz do środka zobaczyć, jak to wygląda. I oczywiście pod także jakże wspaniałym atrakcją turystyczną mamy masę malezyjskich młodych przedsiębiorców, którzy sprzedają nam, pokaż nam atrybut, który sprzedają, rybie oko, bo jak wiadomo aparatem zwykłym nie obejmiesz takiej wieży, chyba że masz iPhone'a takiego, więc tato, zostałeś naciągnięty za pięć dolców. Niestety wejście zamknięte i tak by mnie nie wpuścili, bo mam kido aparat.
Witamy w naszym ulubionym miejscu, czyli na food courcie. Znowu będziemy jedli, nic nowego.
Jak oceniasz curry? Mamy tutaj dwa popisowe dania kuchni malezyjskiej. Pierwsze to curry me przez dwa E.
Makaron.
Jest to zupka, a raczej to me to jest ten makaron koloru białego. Zupka jest z tofu, kurczakiem w sosie curry, więc spróbujmy. To jest tofu, trochę makaronu, kurczak i zupka.
Tu mi dała za dużo. No dobra.
Delikatnie ostre, ale bardzo dobre. Mm. Tu, tu mamy, co to jak to się nazywało? Pani powiedziała, że nie jest ostre, że jest little spicy.
Ja ci to powiedziałam, jak wzięłam do buzi, że to jest fajne.
Więc kurczak z sosem. Ryż kokosowy, kurczak. A wy co macie?
Ja mam e, mahame.
A?
Mahame.
Malezyjskie?
Tak.
Proszę Państwa, zapodałem sobie pad thaia z krewetkami, sosem sojowym i orzeszkami. Cały ten otóż to pad thai kosztuje siedem pięćdziesiąt złotych.
Przed wyjazdem powrotnym na statek do portu Port Klang degustujemy mango sticky rice, deser każdemu dobrze znany, kto jest zorientowany w kuchni azjatyckiej.
Jest zajebiste.
Klaudia, proszę o przybliżenie.
Co tu jest?
No, niestety mango u nas pozostawia wiele do życzenia w porównaniu do mango w Azji. Dlatego trzeba cieszyć się ostatnimi godzinami pobytu w Azji i tego jakże przepysznego owoca, którego w Polsce w takiej wersji w wykonaniu nie dostaniemy. Pozdrawiamy. Jesteśmy właśnie w porcie Port Klang. Ostatni port, który zobaczymy poza Singapurem. Jest to ostatni postój naszego azjatyckiego rejsu. Także Azja, Malezja, bardzo, bardzo ciekawy kraj, podoba mi się. Czego się jeszcze w międzyczasie dowiedzieliśmy, to tego, że w Malezji są trzy religie: islam, Hindusi i buddyści, ale główną jest tutaj dominującą religią islam. Co by wiele rzeczy wyjaśniało, między innymi to, że jak się popatrzy na przekrój Twin Towers, mają te swoje takie islamskie znaczki, których nazwy nie znam. Ale kolejną istotną kwestią, którą wynaleźliśmy, jest to, skąd się wywodzi nazwa Petronas. Petronas jest od petrol, czyli paliwa, którego tutaj w Malezji mają bardzo dużo. Drugą rzeczą, którą wyjaśniło się to, dlaczego w mieście i w Malezji jeździ bardzo dużo Mercedesów. Z tego względu, że Petronas sponsoruje Mercedesa, a że Petronas jest firmą malezyjską, Więc myślę, że tutaj można te dwie kropki połączyć. Kolejną rzeczą, którą w międzyczasie wyszukałem, jest to najbogatsi ludzie w Malezji. Pierwsze miejsce, około trzynastu miliardów majątku dolarów, jest właścicielem sieci hoteli Shangri-La. Top dziesięć najbogatszych ludzi, czyli majątek malezyjski rozkłada się w takich sektorach jak banki, hotele, kasyna i nieruchomości. Klaudię dopadła trochę azjatycka choroba pod tytułem ból gardła.
Ból gardła, dzisiaj głos jest trochę niewyraźny, trochę czasem nie mogę mówić. Trudno, oddychać też nie mogę, trochę się duszę, nie wiem, jak przeżyję podróż powrotną.
Tak, także oficjalnie, Klaudia, chodź, pożegnamy się z naszymi fanami. Widzimy się w następnych produkcjach K L X Production Group.
Widzimy się. Bum. Mokasyn Travel jak zwykle.
W mokasynach? Na basen?
No, Mokasyn Travel.
No wiadomo. Także ostatni raz Mokasyn Travel K L X Media Group Production Airlines. Oddajemy głos do studia i kończymy vloga z wyjazdu. Kupiliśmy jeszcze sobie koszulkę Petronas. Konkurs, prosimy o komentarze do wygrania koszula Petronas, ale żeby nie było tak łatwo, przyjdzie z AliExpress. Nara!